Jedne tłumaczenia są bardziej dosłowne, czyli takie idące słowo w słowo, idące zgodnie ze strukturą tekstu. Mamy pewne zdanie, mamy ilość słów, no i tłumacz stara się trzymać tego zdania, trzymać tych, tej kolejności słów, trzymać konkretnych poszczególnych określeń i takie tłumaczenie nazywamy dosłownym czy bardziej dosłownym, z łaciny verbum pro verbo. Ale mamy na tym biegunie jakby drugą stronę, gdzie mamy tłumaczenia bardziej niedosłowne, które raczej starają się oddać myśl za myśl, zdanie za zdanie, albo w ogóle sens za sens, tak? Bo dzisiaj w ogóle w przekładoznawstwie nie tłumaczymy ani słowa na słowo, ani zdania na zdania, tylko tłumaczymy tak naprawdę teksty na teksty albo kulturę na inną kulturę. Tak? Więc tłumaczenia niedosłowne, one raczej będą się trzymać sensu i tłumaczyć myśl za myśl, co nie oznacza, że te tłumaczenia są automatycznie lepsze. Też może zniekształcać oryginał w tym sensie, że nie oddaje właściwie myśli, tylko na przykład oddaje źle odczytaną myśl autora natchnionego. No więc tłumaczenia dosłowne są bardziej wierne z formalnej stronie tekstu, czyli dokładnie, prawda, zdaniom i ich ilości słów. Tłumaczenia niedosłowne są bardziej wierne znaczeniu tekstu, a nie stronie formalnej.